Amica wraca na radary inwestorów po kilku trudnych latach, a analitycy widzą w spółce potencjał na poprawę wyników w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Restrukturyzacja, stabilizacja popytu na rynku A G D, poprawa marż i niska wycena na tle konkurencji sprawiły, że akcje producenta sprzętu A G D trafiły do top picks biur maklerskich. Sprawdziliśmy jako StockWatch, co stoi za tym optymizmem, jednocześnie jakie problemy ciążą wciąż na spółce. A partnerami kanału są Dom Maklerski Banku Ochrony Środowiska, Dom Maklerski Navigator oraz Dom Maklerski Noble Securities. Amica przez ostatnich kilka lat była czarną owcą G P W i w zasadzie zniknęła z radarów inwestorów. Od dwudziestego drugiego roku największy polski producent sprzętu A G D raportował spadki przychodów i zysków, a nawet straty na poziomie netto. Dekoniunktura i wymagające otoczenie makro zmusiły spółkę do podjęcia bolesnych działań restrukturyzacyjnych, co w ostatecznym rozrachunku dało nadzieję na nowe otwarcie. Pod koniec dwudziestego piątego roku pierwsi rynkowi eksperci zaczęli dostrzegać symptomy poprawy i potencjał w spółce. Analitycy Biura Maklerskiego mBanku i Noble Securities umieścili akcje Amiki w swoich top picks, czyli spółkach, które pozytywnie wyróżnią się na tle rynku w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Po obiecującej końcówce dwa tysiące dwudziestego piątego roku początek nowego przyniósł spore rozczarowanie. W pierwszych dniach stycznia kurs akcji Amiki otarł się o poziom siedemdziesięciu złotych, by już na starcie lutego zameldować się z powrotem w okolicach pięćdziesięciu ośmiu złotych. Jak się okazało, wzrosty na kursie akcji Amiki wykorzystał Nationale Nederlanden O F E, który pod koniec stycznia zmniejszył zaangażowanie z pięciu procent do czterech przecinek dziewięćdziesięciu czterech procent ogólnej liczby głosów w spółce. Po transakcji fundusz posiadał ponad pięćset dziewiętnaście tysięcy akcji spółki. W efekcie w akcjonariacie pozostał już tylko jeden fundusz emerytalny z pakietem przekraczającym próg pięciu procent. Czym więc kierowali się analitycy, którzy pozytywnie postrzegają perspektywę Amiki? Analitycy Biura Maklerskiego mBanku wskazali, że spółka przeszła przez okres słabej koniunktury na rynku A G D i wysokiej presji kosztowej. Obecnie zakładają stopniową odbudowę rentowności wraz ze stabilizacją popytu w Europie i kontynuacją działań restrukturyzacyjnych. Według prognoz marża EBITDA Amiki, Amiki ma rosnąć w kolejnych latach, a w dwudziestym szóstym roku wyraźnie przekraczać poziomy z dołka cyklu. Jak mówi w rozmowie z StockWatch kropka p l Jakub Sarksjan, analityk Biura Maklerskiego mBanku, rok dwudziesty piąty nie był spektakularny pod względem wyników dla grupy Amica, jednak już w końcówce roku sytuacja uległa poprawie. Oczekuję, że spółce uda się osiągnąć lepsze efekty restrukturyzacji w spółkach zagranicznych niż to planowano w dwudziestym piątym roku. Jak dodaje, mimo że polski rynek A G D nie jest w bardzo dobrym stanie, niektóre raporty, jak na przykład raport Aplia, Związek Pracodawców A G D, wskazują na kilkuprocentowe spadki na rynku polskim, to Amice udaje się zwiększać swoje udziały w rynku. Wielkopolski producent odnotowuje wzrost sprzedaży na rynku polskim. Dodatkowo Amica powinna korzystać na niższych cenach frachtów z Azji.
co przełoży się na wzrost marży brutto i marży EBITDA. Jak prognozuje Sargsyan, dlatego uważam, że powinno się udać spółce odnotowywać lepsze wyniki za dwudziesty piąty rok niż w dwudziestym czwartym. To już było widać po wynikach trzeciego kwartału dwudziestego piątego i to zostanie utrzymane w czwartym kwartale dwudziestego piątego roku. Powinna utrzymać się marża EBITDA powyżej pięciu procent, czyli na poziomie wyznaczonym w celach strategicznych spółki na rok dwudziesty szósty. Cel ten więc zostanie osiągnięty przed czasem. A dobre informacje napływają także z rynków zagranicznych, na przykład z Francji. W trzecim kwartale dwudziestego piątego była tam dodatnia dynamika sprzedaży, głównie za sprawą wzrostu sprzedaży produktów chłodzących, w tym chłodziarek do wina i lodówek. Wynikało to nieco z sezonowości sprzedaży, prawdopodobnie w czwartym kwartale dwudziestego piątego roku sprzedaż tych produktów była mniejsza. Jak ocenia Jakub Sargsyan, prowadzona restrukturyzacja już przyniosła pozytywne efekty i one będą się pogłębiać, więc jest szansa, aby spółka we Francji generowała pozytywne wyniki. Na rynku brytyjskim jest nowy management i również jest szansa, że w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku spółka będzie notowała tam pozytywne wyniki. Prognozy Biura Maklerskiego mBanku mówią, że wyniki Amiki za czwarty kwartał dwudziestego piątego powinny odzwierciedlać trwającą stabilizację i dalsze korzyści z inicjatyw restrukturyzacyjnych. Prognozowany zysk EBITDA za czwarty kwartał dwudziesty piąty wyniesie około trzydzieści osiem milionów złotych. Spadek rok do roku jest spowodowany tak zwanym one-offem w wysokości dwudziestu dwóch i pół miliona zaksięgowanym w czwartym kwartale dwudziestego czwartego. Po uwzględnieniu tego efektu zysk EBITDA byłby o około jedenaście procent wyższy rokrocznie. Jak czytamy w raporcie Biura Maklerskiego mBanku, oczekujemy, że Amica zrealizuje naszą całoroczną prognozę przychodów i nieznacznie przekroczy nasze prognozy EBITDA w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Prognozowany zysk netto grupy Amica w czwartym kwartale dwudziestego piątego wyniesie dwanaście milionów złotych, co oznacza wzrost w stosunku do trzeciego kwartału dwudziestego piątego, kiedy zysk netto wyniósł około dziesięć i pół miliona złotych i spadek wobec czwartego kwartału dwudziestego czwartego, kiedy grupa miała zysk netto w wysokości dziewiętnastu milionów złotych. Z kolei analitycy Noble Securities wskazują, że przeprowadzone reorganizacje w grupie Amica dają wymierne oszczędności, a to nie koniec dobrych wiadomości. Spółki zależne pozyskują kolejne kontrakty, co będzie sprzyjać sprzedaży, a to z kolei dodatkowo pozytywnie wpłynie na marżę przez efekt dźwigni operacyjnej. Do tego dochodzi niska wycena na tle sektora. Średnie E V do EBITDA w latach dwadzieścia pięć dwadzieścia siedem równe trzy i dwie dziesiąte versus peers sześć i sześć dziesiątych. Jak komentuje dla StockWatch kropka p l Mateusz Chrzanowski, analityk Noble Securities, Amica dokonała restrukturyzacji w spółkach zależnych i nowe zarządy tych spółek raportują wzrosty przychodów. Na poziomie grupy jest oczekiwanie, że dynamika sprzedaży będzie w końcu dodatnia, a więc przychody będą wyższe. To działa na plus i to podwójnie. Raz, że mamy wyższe przychody, a dwa, mamy wzrost produkcji. W jego ocenie jest szansa na poprawę marży brutto na sprzedaży. Amica zauważa, że turecka konkurencja nieco się wycofała z agresywnej polityki cenowej, co może wpłynąć na poprawę marży polskiej spółki, mimo że jest ona już bardzo wysoka, ponieważ presja na ceny będzie niższa. Amica musi jednak liczyć się także z konkurencją ze strony importerów z Chin.
Jesienią spółka zapowiadała ograniczenie strat na rynkach we Francji i Wielkiej Brytanii. Jak ocenia Mateusz Chrzanowski, myślę, że uda się ten cel osiągnąć. W Hiszpanii są planowane duże dynamiki wzrostu sprzedaży, a przeprowadzono już obniżkę kosztów. We Francji mogą wystąpić dwa pozytywne efekty. Po pierwsze, jest wiele przetargów na dostawę sprzętu A G D do dużych sieci handlowych, więc wolumen sprzedaży może wzrosnąć, a do tego będzie postępować reorganizacja, a więc koszty spadną. W obu przypadkach będzie pozytywny wpływ na tych rynkach, co najmniej uda się ograniczyć straty rok do roku. Jego zdaniem prognozy na czwarty kwartał dwadzieścia pięć dla całej grupy są nie najgorsze. Musimy pamiętać, że w branży A G D jest duża sezonowość, jesienią jest z reguły wyższa sprzedaż, więc porównywanie kwartał do kwartału może być zgubne. Jak przekonuje Mateusz Chrzanowski, w czwartym kwartale dwadzieścia pięć przychody powinny być zbliżone do przychodów z czwartego kwartału dwadzieścia cztery. W trzecim kwartale był spadek o dwa procent rok do roku. Marże powinny być również na zbliżonym poziomie, więc za dwudziesty piąty rok Amica powinna przedstawić dobre wyniki. I choć pomimo nie najlepszych notowań kursów w pierwszych tygodniach dwadzieścia sześć, na cały rok akcjonariusze Amiki mogą patrzeć z optymizmem. Jak prognozuje Jakub Sargsyan, dwudziesty szósty rok powinien być lepszy niż dwudziesty piąty za sprawą przeprowadzonej restrukturyzacji oraz silnej pozycji na rynku polskim. Trzeba jednak pamiętać, że zagrożeniem dla grupy Amica nadal jest konkurencja turecka i chińska oraz słaba sytuacja na rynku konsumenckim, głównie w Niemczech, które są ważnym rynkiem dla spółki. Jak prognozuje Mateusz Chrzanowski, marże w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku będą wyższe niż w dwudziestym piątym, a przy wyższych przychodach będą wyższe zyski. Spodziewam się, że w dwudziestym szóstym roku Amica będzie miała zysk EBITDA w wysokości stu czterdziestu pięciu milionów złotych wobec stu trzydziestu trzech w dwudziestym piątym, to wzrost o około dziesięć procent. Zysk netto w dwudziestym szóstym może sięgnąć trzydziestu ośmiu milionów złotych wobec dwudziestu czterech w dwa tysiące dwudziestym piątym. Pewnym ryzykiem dla Amiki mogą być ceny stali. Stal jest jednym z trzech najważniejszych komponentów wykorzystywanych przez Amikę do produkcji swoich wyrobów. Stanowi ona około piętnaście do trzydziestu procent kosztów produkcji. Mateusz Chrzanowski wskazuje, że pierwsze półrocze dwadzieścia sześć jest zabezpieczone pod względem cen stali, które w ostatnim czasie rosły. W drugiej połowie dwadzieścia sześć presja na wzrost cen stali może się pojawić, ale w skali całego roku szoku cenowego nie powinno już być. Jeszcze w minionej dekadzie Amica dość chętnie dzieliła się zyskiem z akcjonariuszami, jednak problemy na rynku zmusiły zarząd do przykręcenia kurka z gotówką i wstrzymania wypłat w latach dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery. W ubiegłym roku producent sprzętu A G D wypłacił dwa złote na akcję, co dało stopę w okolicach trzech i trzech dziesiątych procent. W dwa tysiące dwudziestym szóstym jest szansa na podtrzymanie dywidendowej passy. Amica zapowiedziała, że w pierwszym kwartale przedstawi deklarację dotyczącą dywidendy z zysku za rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Jak prognozuje Mateusz Chrzanowski, w roku dwudziestym piątym Amica wypłaciła dywidendę w wysokości dwóch złotych na akcję, w roku dwudziestym szóstym można spodziewać się podobnej kwoty dywidendy. Konkretnych deklaracji dotyczących dywidendy można spodziewać się podczas prezentacji wyników za czwarty kwartał i podsumowania za cały rok dwa tysiące dwudziesty piąty.
Dajcie znać, czy macie w swoich portfelach inwestycyjnych spółkę Amica, jednocześnie czy rezultatem posiadania ich akcji jest to, że macie również w domu ich produkty, jesteście z nich zadowoleni. Jednocześnie, jeżeli chcielibyście dokonać bardziej szczegółowej analizy tego typu spółki, zachęcam do zajrzenia na StockWatch kropka p l, tam znajdziecie dane, analizy i narzędzia, które skutecznie pomogą Wam w podjęciu decyzji inwestycyjnych. Dziękuję serdecznie, do zobaczenia.